Siemaneczko widzowie, no dziś mam podbierak, wędeczkę tym razem inną wziąłem. Patrzcie na to, CW od 0,5 do 3 gram, Big Slide. Taki tam sprzęcik, lata to daleko, plecionka jakoś 0,04, mocna jakaś chińska, która nie pęcznieje, nie? I to jest plus. Czy dziś pobiorą? Jest poranek. Zobaczymy, jest bardzo płytko, gilów jest pełno. I trzeba lecieć. Siedzi! Patrzcie, ale zarąbał. Trzeba z rana połowić, bo później jest taka lampa. Patrzcie, jak się gnie pięknie. Ale szokonek. O, pierwszy rzut i no piękna akcja, zobaczcie, jaki piękny. Skubaniec. No tego się nie spodziewałem, bo wczoraj widzieliście, kto nie widział filmu, niech sobie zobaczy. Tylko szczupak przyrżnął. No taki o. Jednogramowa główeczka oczywiście z Chinolandii. I taki okonek, ale będę trzymał na razie w siatce, bo mi nie odprowadzały. O, cyk do wody. Nie ucieknie. Ależ piękny. No to się ładnie zaczęło. Mam nadzieję, że to nie klątwa rzutu. <laughs> Jest zainteresowanie dzisiaj. Widzę, jak odprowadzają. A są dni, że możecie rzucać i nic to nie da. Kurba! O, macie. Właśnie to są dziury bobrowe. Jebańskie. Dbanie o wały. No i wpadłem w dziurę bobrową. Trzeba będzie wylakierować też te laczuszki. Znaczy się te kroksy. Jak laczki wczoraj. Kurde, czyste ubranie, brudny już. Cały gleba. <laughs> Kurde, nie zauważyłem, zobaczcie, bo skosili wał i siana się tam narąbało, nie? Tak to jest właśnie na naszych terenach tutaj. Cholera jasna. Dobra, dawać, co tam tym razem wpadnie. O, tym razem. Praktycznie co rzut się ściąga, trzeba ciągnąć, o widzicie tam na przykład. No jest niby tam głęboko z metr, raptem jeb, takie coś po drodze. No ale jak ponad 20 lat się nie czyści, wyrąbane, po latach 90., 2000 początki skończono. Po co? Rzeki regulowane. Trzeba to czyścić, bo to jest w razie cofki wiatru z północy, to ta woda z czasu nie będzie miała gdzie się schować po prostu. Jak jest z metr mułu wszystkiego dziadostwa, bo to wszystko przez tyle lat gnije, opada, wiecie jak jest. Ryby podpływają, ale tylko jeden okoń? Co? Zmiana przynęty, u nas sprawdzone są takie olejaczki w kropeczki, bo jest dużo, dużo okonia, bardzo dużo. I zawsze to okoń okonia też zeżre. Podobna rybka, taka pod kolor, to dlatego tak częściej biorą. Oczywiście jak jest żerowanie. Bo ten jeden okoń to może być przypadek. Bo strasznie grzeje już lampa.
Jest! O, następny! Zmieniłem przynętę, ale patrzcie, jak ta wędziocha fajnie chodzi. Ja nie robię reklamy. Po prostu takie czasy dożyliśmy, że coraz lepsze te sprzęty są. No 0,5 grama do 3 wyrzutu to daleko i rzucicie, nie? Malutką przynętą, gramówką. O, potem na koniec pokażę tych okonków. Może co innego wpadnie, zobaczymy. Tylko ziela non stop te gile ściągam. Masakra, nie? Weźcie 20 lat temu, pomyślcie, rzućcie taką wędeczką, taką małą gramaturą przynęty. Czyli gramówka i tam przynęta z gram. No to niech z 2,5 grama będzie. Gdzie kiedyś tylko żyłki były, nie? No technologia tak poszła do przodu, że o, patrzcie, ona w ogóle nie pęcznieje. O, to te gile się nawijają. To jest jakaś chińska, sprytna. Ale zamówiłem jeszcze cieńszą. To będzie ciekawe dopiero. Plecioneczka. I ona dosyć mocno, ona jest jakoś do 6 czy 6-7 kilo. Chciałem urwać, to w łapy się wrzyna, nie? No, jeszcze myślę, że z godzinę i out, bo tak pali w plecorzy, że szok. O, patrzcie, pyk i pod brzeg z tamtej strony. A bez problemu da się tylko rzucić i trzeba szybko ciągnąć w miarę. O, siedzi. No bo jest od groma ziela po prostu. Siedzi. Następny ładny taki okoneczek. No to się rozkręcają. Cyk. Zmiana miejscóweczki i walimy tam pod krzaki. Zobaczymy tutaj. Już siedzi. Pierwszy rzut. A ty. Akurat stał pewnie. Ale gdzie są wzdręgi? Bo na taką małą przynętkę czasem potrafiłem złapać wzdręgę, aczkolwiek powinna być jeszcze mniejsza. Wydaje mi się. O, to było eleganckie. Rzut i branie. Jaki lin! Wow! Nie wiem, czy widać. Jo, drugi, trzeci! Widzicie, jak zarośnięte? Z 1,5 metra dziadostwa, nie? Dobra, bryknę jeszcze gdzie indziej. Na koniec piękne przepłynięcie chociaż trzech linków. Coś pięknego. Jako mięsiarz tutaj na północy wezmę je, zeżrę je. Zeżrę ładne 4 okonki. Elegancko, rozumicie? O. Dobra, zmieniamy miejsce.